Czy kiedykolwiek czułeś się emocjonalnie związany z kimś, kto ewidentnie nie docenia twojej obecności? Czy zauważyłeś kiedyś, że poświęcasz energię i uwagę ludziom, którzy nie okazują ci takiego samego zainteresowania? Jeśli oglądasz ten film, prawdopodobnie znasz ból emocjonalnego przywiązania do kogoś, kto nie docenia twojej wartości, traktuje cię jak drugą opcję lub po prostu nie jest na tym samym poziomie emocjonalnego zaangażowania. Buddyjska mądrość uczy nas, że niepotrzebne przywiązanie jest jednym z głównych źródeł ludzkiego cierpienia. Kiedy kurczowo trzymamy się ludzi, którzy na nas nie zasługują, nie praktykujemy prawdziwej miłości. Pielęgnujemy formę emocjonalnego uzależnienia, która nas umniejsza i oddala od naszej prawdziwej natury spokoju i wewnętrznego spełnienia. Budda nauczał, że prawdziwa wolność emocjonalna przychodzi, gdy uczymy się kochać bez posiadania, troszczyć się bez tracenia siebie i odchodzić w razie potrzeby bez poczucia winy i urazy. Istnieje święta sztuka emocjonalnego odłączenia się od ludzi, którzy nie odwzajemniają naszego zaangażowania emocjonalnego, sztuka, która nie polega na chłodzie ani okrucieństwie, lecz na mądrości i współczuciu dla samego siebie. W tym filmie poznasz starożytne nauki buddyjskie o tym, jak uwolnić się od przywiązań emocjonalnych, które wysysają z ciebie energię i ograniczają twój rozwój duchowy. Nauczysz się praktycznych technik, które pozwolą ci zdystansować się emocjonalnie od osób toksycznych, manipulujących lub po prostu niesprzyjających twojemu samopoczuciu. Prawdziwa mądrość tkwi w zrozumieniu, że porzucenie tych, którzy na ciebie nie zasługują, nie jest aktem odrzucenia, ale raczej aktem miłości do siebie i szacunku do własnej drogi. Kiedy przestajesz marnować energię emocjonalną na ludzi, którzy cię nie cenią, tworzysz przestrzeń dla autentycznych relacji w swoim życiu. Buddyjskie rozumienie przywiązania i jego wpływu na duszę w buddyzmie przywiązanie jest uznawane za jeden z fundamentalnych źródeł ludzkiego cierpienia, zwłaszcza skierowanego do osób, które nie odwzajemniają naszej troski i zaangażowania emocjonalnego. Przywiązanie to nie miłość, to forma zależności, która wynika ze strachu przed stratą, potrzeby kontroli i złudzenia, że nasze szczęście zależy od czynników zewnętrznych, w tym od zachowania innych. Kiedy przywiązujemy się do kogoś, kto na nas nie zasługuje, w istocie oddajemy tej osobie naszą osobistą moc, pozwalając jej decydować o naszym stanie emocjonalnym, naszej samoocenie i poczuciu pełni. Budda nauczał, że to przeniesienie wewnętrznej mocy jest formą przemocy wobec siebie, ponieważ zaprzecza naszej wrodzonej naturze pełni. Przywiązanie do osób, które nas nie cenią, tworzy błędne koło cierpienia. Im bardziej się przywiązujemy, tym bardziej jesteśmy potrzebujący. Im bardziej jesteśmy potrzebujący, tym mniej atrakcyjni się stajemy.
Im mniej atrakcyjni się stajemy, tym bardziej czujemy się odrzuceni, co jeszcze bardziej nasila przywiązanie, pogrążając się w spirali emocjonalnego bólu. Buddyjska mądrość uczy nas, że ten schemat wynika z fundamentalnej niewiedzy o naszej prawdziwej naturze. Błędnie wierzymy, że jesteśmy istotami niepełnymi, które potrzebują spełnienia ze strony innych, podczas gdy w rzeczywistości jesteśmy istotami pełnymi, które mogą dzielić się tą pełnią. Kiedy działamy z pozycji niedostatku, przyciągamy ludzi, którzy wykorzystują ten niedostatek. Pierwszym krokiem do emocjonalnego odłączenia się jest uświadomienie sobie, że przywiązanie to nie miłość. Prawdziwa miłość pragnie tego, co najlepsze dla drugiej osoby, nawet jeśli oznacza to jej nieobecność w naszym życiu. Przywiązanie chce posiadać i kontrolować tę osobę, aby zaspokoić własne potrzeby, nawet jeśli jest to szkodliwe dla nas obojga. Jeśli zaczynasz rozpoznawać te wzorce przywiązania w swoim życiu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak uwolnić się z tego emocjonalnego więzienia dzięki mądrości buddyjskiej, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanału, aby nadal otrzymywać transformujące nauki. Rozpoznawanie oznak, że ludzie nie zasługują na Twoją inwestycję. Buddyjska mądrość uczy nas, jak ważne jest rozeznanie, umiejętność jasnego postrzegania rzeczywistości, bez przyćmienia przez własne pragnienia i lęki. W relacjach rozwijanie rozeznania oznacza naukę rozpoznawania wyraźnych oznak, że ktoś nie jest tak zaangażowany w relacje jak ty. Ludzie, którzy nie zasługują na twoje emocjonalne zaangażowanie, często wykazują spójne wzorce zachowań, które ujawniają ich prawdziwe priorytety. Mogą być niespójni w komunikacji, znikając na całe dnie bez wyjaśnienia, tylko po to, by wrócić, gdy czegoś potrzebują. Ta niespójność nie jest przypadkowa. To znak, że nie jesteś priorytetem w ich życiu. Kolejnym wyraźnym sygnałem jest brak wzajemności emocjonalnej. Możesz zauważyć, że to ty zawsze inicjujesz rozmowy, układasz plany, oferujesz wsparcie lub okazujesz troskę. Kiedy przestajesz inicjować kontakt, komunikacja po prostu ustaje, ujawniając, że połączenie było jednostronnie podtrzymywane przez twoją energię. Brak autentycznej empatii to kolejny ważny wskaźnik. Kiedy dzielisz się swoimi radościami, osoby te okazują obojętność, a nawet rywalizację. Kiedy dzielisz się swoimi zmaganiami, minimalizują twoje uczucia, zmieniają temat, by mówić o sobie lub po prostu nie są emocjonalnie dostępne. Ludzie, którzy nie zasługują na twoją inwestycję, często stosują subtelne taktyki manipulacyjne. Mogą wpędzać cię w poczucie winy, zmuszając do poczucia odpowiedzialności za własne uczucia, składać puste obietnice dotyczące przyszłych zmian lub naprzemiennie doświadczać chwil intensywnej uwagi i okresów wyrachowanego chłodu. Brak szacunku dla granic to kluczowy sygnał ostrzegawczy. Kiedy wyrażasz dyskomfort związany z pewnymi zachowaniami, osoby te mogą początkowo się z tobą zgodzić, ale potem powtarzać te same schematy, pokazując, że twoje słowa nie mają żadnego znaczenia. Święta sztuka ciszy. Moc i uzdrowienie poprzez ciszę. W buddyzmie cisza to nie tylko brak słów, ale głęboka praktyka duchowa, która ma moc uzdrawiania ran emocjonalnych, przywracania utraconej energii i tworzenia przestrzeni dla wewnętrznej mądrości. Kiedy chodzi o emocjonalne oderwanie się od ludzi, którzy na nas nie zasługują, cisza staje się świętym narzędziem transformacji. Świadoma cisza różni się od biernej, agresywnej ciszy lub wyrachowanego chłodu. To świadomy wybór, by wycofać energię z toksycznych relacji, nie po to, by ukarać drugą osobę, ale by zachować własny wewnętrzny spokój i zdrowie psychiczne. Kiedy przestajesz karmić nierównowagę w relacjach swoją nieustanną uwagą, praktykujesz świętą ciszę. Ten rodzaj ciszy tworzy energetyczną próżnię, która często zmusza drugą osobę do konfrontacji z własnymi działaniami i schematami. Kiedy przestajesz reagować, zabiegać, tłumaczyć lub próbować przekonywać, osoba, która przywykła do wysysania z ciebie energii, czuje się pozbawiona tego źródła. Często dopiero w tej ciszy zaczyna zdawać sobie sprawę, co straciła. Cisza daje ci również przestrzeń potrzebną do ponownego połączenia się z własnym wewnętrznym głosem. Kiedy stale angażujemy się w toksyczne relacje, nasza intuicja zostaje przyćmiona przez emocjonalny szum. W ciszy możesz na nowo usłyszeć własną mądrość i wskazówki. Buddyjska praktyka uważnej ciszy uczy, że możemy wykorzystać chwilę ciszy, by obserwować własne wzorce mentalne i emocjonalne bez osądzania. Podczas narzuconego sobie milczenia wobec kogoś, kto na nas nie zasługuje, możemy zaobserwować, jak nasz umysł próbuje nas przekonać do przerwania tego milczenia, jak nasze ego chce mieć ostatnie słowo. Szczera cisza jest również aktem współczucia, zarówno dla ciebie, jak i dla drugiej osoby. Dla ciebie, ponieważ pozwala ci przestać nieustannie ranić siebie, próbując forsować coś, co nie przychodzi naturalnie. Dla drugiej osoby, ponieważ daje jej możliwość odczucia naturalnych konsekwencji swoich działań. Praktykowanie współczującego dystansu. Miłość bez posiadania. Współczujące oderwanie to jedna z najgłębszych nauk buddyzmu. Wiele osób myli oderwanie z emocjonalnym chłodem, Ale prawdziwe współczujące oderwanie to w rzeczywistości najczystsza forma miłości. Kochanie kogoś na tyle, by uwolnić go od własnych oczekiwań i potrzeb. Praktykując pełen współczucia dystans wobec kogoś, kto na nas nie zasługuje, zaczynamy od uznania, że ta osoba uczy się sama. Jej ograniczenia, niezdolność do odwzajemnienia miłości, egocentryczne tendencje. Wszystko to jest częścią jej obecnego etapu rozwoju. Współczucie nie oznacza akceptacji niewłaściwego traktowania, ale oznacza zrozumienie, że jej zachowanie odzwierciedla jej własne rany. Pierwszym aspektem współczującego dystansu jest uwolnienie drugiej osoby od twoich oczekiwań. Przestajesz oczekiwać, że stanie się kimś innym, rozwinie zdolności emocjonalne, których obecnie jej brakuje, albo nagle zrozumie i doceni to, co oferujesz. To uwolnienie nie jest gorzką rezygnacją, ale mądrą akceptacją rzeczywistości. Jednocześnie praktykujesz współczucie dla siebie, uznając, że zasługujesz na wzajemne i odżywcze relacje. Współczujące oderwanie się nie jest emocjonalnym męczeństwem. To pełna miłości mądrość, która rozpoznaje, kiedy sytuacja nie służy rozwojowi kogokolwiek zaangażowanego. Możesz odczuwać współczucie dla drugiej osoby, nie poświęcając się emocjonalnie. Praktyka ta polega również na uwolnieniu się od potrzeby zrozumienia lub potwierdzenia przez osobę, która nie jest w stanie zaoferować takiego zrozumienia. Przestajesz próbować tłumaczyć swoje uczucia, przekonywać o swojej wartości lub nakłaniać do spojrzenia na sytuację z twojej perspektywy. Hej, na szybko, zostawiłem e-booka w przypiętym komentarzu poniżej. To starannie opracowany materiał pełen nauk, które mogą naprawdę zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie, wyzwania, a nawet swoją relację z samym sobą. Wróć i pobierz go później. Może on odmienić twoją podróż. Przekształcanie marnowanej energii emocjonalnej w rozwój wewnętrzny. Jedną z najcenniejszych lekcji buddyjskiej mądrości jest to, że całą energię, w tym energię emocjonalną, którą marnujemy na niegodnych ludzi, można świadomie skierować ku wyższym celom. Zamiast pozwolić, by ta energia rozproszyła się we frustracji, możemy nauczyć się kierować ją ku własnemu rozwojowi duchowemu. Pierwszym krokiem w transformacji energetycznej jest uświadomienie sobie, ile czasu i energii mentalnej poświęcasz myśleniu o tej osobie lub sytuacji. Umysł ma naturalną tendencję do ciągłego powracania do doświadczeń nacechowanych emocjonalnie. Za każdym razem, gdy umysł powraca do tej osoby, inwestujesz cenną energię, którą możesz wykorzystać do stworzenia czegoś pozytywnego. Buddyjska praktyka uważności uczy nas zauważać, kiedy nasz umysł zostaje porwany przez myśli o ludziach, którzy na nas nie zasługują. W chwili, gdy zauważysz, że twój umysł błądzi w tym kierunku, możesz świadomie zmienić kierunek tej energii. To nie jest represja.
To świadome ukierunkowanie Twojej siły życiowej. Potężną techniką jest świadoma transmutacja energii. Kiedy czujesz, że wspomnienia związane z daną osobą aktywują energię emocjonalną, zamiast pozwolić jej rozproszyć się w mentalnych pętlach, świadomie kierujesz ją ku działaniom, które odżywiają Twoją duszę. Może to obejmować ćwiczenia fizyczne, praktykę twórczą, medytację, naukę lub jakąkolwiek inną aktywność, która przyczynia się do Twojego rozwoju. Energia marnowana na przywiązanie może również zostać przekształcona we współczucie dla innych osób w podobnej sytuacji. Doświadczenie kochania kogoś, kto nie był w stanie odpowiednio odwzajemnić uczucia, daje głębokie zrozumienie, które można wykorzystać, aby pomóc przyjaciołom w podobnych sytuacjach. Tworzenie zdrowych granic energetycznych. Ochrona bez zimna. Buddyjska mądrość głosi, że wyznaczanie zdrowych granic energetycznych nie jest aktem chłodu czy odrzucenia, lecz współczującą formą samoobrony, która przynosi korzyści zarówno tobie, jak i drugiej osobie. Kiedy wyznaczamy odpowiednie granice, chronimy naszą świętą energię, jednocześnie unikając sprzyjania niewłaściwym zachowaniom u innych. Zdrowe granice energetyczne zaczynają się od uznania, że masz fundamentalne prawo do ochrony swojego dobrostanu emocjonalnego. To nie jest egoizm, to duchowa odpowiedzialność. Tak jak nie pozwalasz komuś znęcać się fizycznie, tak nie powinieneś pozwalać na przemoc emocjonalną ani na ciągłe wyczerpywanie energii. Pierwszym rodzajem granicy energetycznej jest granica dostępności. Oznacza to, że nie zawsze jesteś dostępny, by rozmawiać, rozwiązywać problemy lub oferować wsparcie emocjonalne komuś, kto nie odwzajemnia tej troski. Możesz wybrać konkretne momenty, w których jesteś dostępny na określone interakcje, zachowując inne chwile dla własnych potrzeb. Ważne są również granice tematów. Z osobami, które nie okazują autentycznej wzajemności emocjonalnej, możesz zdecydować się na bardziej powierzchowne rozmowy, unikając dzielenia się głęboko osobistymi informacjami, które mogłyby później zostać zdewaluowane. To nie oszustwo, to mądra ochrona. Kluczowe jest również ustalenie limitów częstotliwości komunikacji. Jeśli zauważysz, że to ty zawsze inicjujesz kontakt, możesz świadomie zmniejszyć tę częstotliwość i obserwować, czy druga osoba stara się podtrzymywać kontakt. To służy zarówno weryfikacji rzeczywistości, jak i zabezpieczeniu przed ciągłym szukaniem kontaktu. Siła mądrej obojętności, wyzwolenie przez brak reaktywności. Mądra obojętność to głębokie pojęcie w filozofii buddyjskiej, którego nie należy mylić z emocjonalnym chłodem czy okrucieństwem. To stan wewnętrznej równowagi, w którym nie reagujesz już emocjonalnie na zachowania ludzi, którzy nie okazują autentycznej troski o twoje dobro. Ta obojętność nie wynika z zatwardziałości serca, lecz z uwolnienia się od potrzeby kontrolowania innych. Kiedy rozwijamy w sobie mądrą obojętność wobec kogoś, kto na nas nie zasługuje, nie wybieramy, by nie troszczyć się o niego jako o istotę ludzką. Raczej wybieramy, by nie przejmować się jego niezdolnością do odwzajemnienia się w zdrowy sposób. To różnica między zamknięciem serca a jego ochroną. Ta mądra obojętność rozwija się stopniowo poprzez praktykę obserwacji bez przywiązania. Kiedy obserwujesz zachowanie innej osoby bez natychmiastowej reakcji emocjonalnej, zaczynasz wyraźnie dostrzegać wzorce. Zauważasz, jak konsekwentnie przedkłada ona własną wygodę nad uczucia, jak sięga po pomoc tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje. Proces rozwijania mądrej obojętności często zaczyna się od uświadomienia sobie, ile energii mentalnej poświęciłeś na analizowanie, usprawiedliwianie lub próby zrozumienia zachowania innej osoby. Za każdym razem, gdy przyłapiesz się na rozmyślaniu o tym, dlaczego zachowała się w określony sposób, możesz świadomie przekierować tę energię. Silnym aspektem mądrej obojętności jest to, że często wywołuje ona silne reakcje u drugiej osoby. Osoby przyzwyczajone do posiadania emocjonalnej władzy nad innymi często czują się nieswojo, gdy ta władza zanika. Mogą bardziej starać się zwrócić na siebie uwagę, eskalować swoje zachowanie, a nawet tymczasowo poprawić swoje traktowanie, próbując odzyskać kontrolę nad emocjami. Pielęgnowanie relacji, które naprawdę mają znaczenie. Kiedy zaczynamy emocjonalnie odłączać się od ludzi, którzy na nas nie zasługują, naturalnie tworzymy w naszym życiu przestrzeń dla zdrowszych, bardziej odżywczych relacji. Mądrość buddyjska uczy nas, że energię, którą oszczędzamy, nie dążąc do nierównoważnych relacji, można świadomie przekierować na pielęgnowanie relacji opartych na autentycznej wzajemności. Pierwszym krokiem do pielęgnowania prawdziwie znaczących relacji jest rozwinięcie rozeznania, które osoby w Twoim życiu już wykazują cechy wzajemności, lojalności i szczerej troski. Mogą to być osoby, które zaniedbałeś, skupiając się na próbach zdobycia uwagi tych, którzy nie byli dostępni. Żywe relacje charakteryzują się swobodą i naturalnością, co stanowi ostry kontrast z nieustanną walką o utrzymanie nierównych relacji. Z ludźmi, którym naprawdę zależy, rozmowy płyną naturalnie, wsparcie jest oferowane bez proszenia, a poczucie wzajemnego uznania i wartości jest silne. Buddyjska praktyka wdzięczności jest szczególnie skuteczna w kontekście zdrowych relacji. Kiedy świadomie doceniasz ludzi, którzy już dobrze cię traktują, nie tylko wzmacniasz te więzi, ale także uczysz swój umysł rozpoznawania i doceniania zdrowych wzorców relacji. Inwestowanie w relacje, które naprawdę mają znaczenie, oznacza również okazywanie odpowiedniej otwartości osobom, które zdobyły twoje zaufanie.
Dziel się swoim autentycznym sobą, swoimi zmaganiami i zwycięstwami, swoimi nadziejami i lękami z tymi, którzy stale pokazują, że cenią i chronią Twoją otwartość. Rozwijanie niezależnej i pewnej siebie tożsamości. Jednym z najbardziej wyzwalających odkryć, jakie wyłaniają się z procesu emocjonalnego odłączenia się od osób, które na nas nie zasługują, jest uświadomienie sobie, że nasze poczucie wartości, szczęścia i spełnienia nie zależy od aprobaty ani obecności żadnej konkretnej osoby. Mądrość buddyjska uczy nas, że prawdziwa pewność siebie i spełnienie pochodzą z wnętrza, a rozwinięcie silnej, niezależnej tożsamości jest niezbędne do przełamania cykli niewłaściwego przywiązania i uzależnienia emocjonalnego. Pierwszym krokiem do rozwinięcia niezależnej tożsamości jest ponowne nawiązanie kontaktu z tym, kim byłeś, zanim nadmiernie zaangażowałeś się w kogoś, kto nie był w stanie odpowiednio odwzajemnić tego uczucia. Często, gdy jesteśmy głęboko związani z kimś, stopniowo zaczynamy tracić część siebie. Możemy porzucić hobby, których ta osoba nie podziela, zaniedbać przyjaźnie, których nie akceptuje, lub stłumić aspekty naszej osobowości, które nie odpowiadają jej preferencjom. Odzyskanie tych aspektów siebie jest kluczowe dla Twojego uzdrowienia i rozwoju. Ponowne odkrycie swoich pasji jest szczególnie ważne w procesie odbudowywania tożsamości. Jakie aktywności dawały Ci poczucie życia i ekscytacji, zanim pochłonęła Cię próba zdobycia czyjegoś uczucia? Jakie marzenia odkładałeś na później, obsesyjnie skupiając się na próbach utrzymania jednostronnego związku? Odzyskanie kontaktu z tymi zainteresowaniami nie tylko przywraca poczucie własnej wartości, ale także daje satysfakcjonujące i wzbogacające sposoby na spędzenie czasu, który wcześniej marnowałeś na analizowanie złożonej i frustrującej dynamiki relacji. Rozwijanie nowych umiejętności i aktywne dążenie do rozwoju osobistego również znacząco przyczyniają się do budowania silnej, niezależnej tożsamości. Niezależnie od tego, czy chodzi o naukę nowego języka, który zawsze chciałeś opanować, rozwijanie umiejętności twórczych, które odżywiają twoją duszę, dążenie do celów edukacyjnych, które rozwijają twój umysł, czy poprawę kondycji i ogólnego stanu zdrowia, każda dziedzina, w której świadomie inwestujesz w siebie, tworzy solidny fundament szacunku do siebie i autentycznej pewności siebie, których nikt nie może ci odebrać. Budowanie zróżnicowanej sieci wsparcia, złożonej z autentycznie zdrowych relacji, znacząco wzmacnia twoją niezależną tożsamość. Obejmuje to nie tylko bardziej dopasowane perspektywy na przyszłość, ale także głębokie i znaczące przyjaźnie, inspirujące mentoringi, które przyczyniają się do Twojego rozwoju, a nawet pełne szacunku relacje zawodowe, które konsekwentnie potwierdzają Twoją wewnętrzną wartość i aktywnie wspierają Twój ciągły rozwój osobisty i zawodowy. Niezależność finansowa, o ile jest możliwa w danych okolicznościach, odgrywa również ważną rolę w budowaniu pewności siebie. Chociaż nie każdy ma takie same możliwości i zasoby, podejmowanie konkretnych kroków w kierunku większej samowystarczalności finansowej, czy to poprzez rozwój kariery, budowanie wartościowych umiejętności, czy mądre zarządzanie pieniędzmi, tworzy głębokie poczucie bezpieczeństwa i osobistej siły, które znacząco zmniejsza podatność na manipulacje lub kontrolę ze strony innych. Wyznaczanie i osiąganie osobistych celów niezależnie od zaangażowania i aprobaty innych osób również konsekwentnie buduje pewność siebie i wiarę w siebie. Mogą to być cele związane z kondycją fizyczną, które poprawiają zdrowie i wygląd, projekty kreatywne wyrażające Twoją indywidualność, plany podróży poszerzające horyzonty lub jakiekolwiek inne cele, które są dla Ciebie naprawdę ważne. Za każdym razem, gdy osiągniesz coś samodzielnie, udowadniasz sobie, że jesteś zdolny i godny dobrych rzeczy, niezależnie od czyjegoś uznania lub świętowania Twoich osiągnięć. Wyznaczanie silnych granic osobistych odzwierciedla i wzmacnia zdrową, niezależną tożsamość. Kiedy wiesz, co akceptujesz, a czego nie, kiedy potrafisz powiedzieć nie bez zbędnego poczucia winy i kiedy konsekwentnie stawiasz na pierwszym miejscu swoje dobro, pokazujesz sobie i innym, że cenisz siebie w sposób właściwy. Utrzymanie tych granic staje się łatwiejsze w miarę jak twoja niezależna tożsamość stopniowo się umacnia. Przekształcanie bólu w mądrość. Głębokie lekcje płynące z doświadczenia. Buddyjska mądrość uczy nas, że cierpienie nie jest pozbawione głębokiego znaczenia, jeśli potrafimy umiejętnie wyciągnąć cenne lekcje z naszych najboleśniejszych doświadczeń i wykorzystać tę ciężko zdobytą wiedzę, aby w przyszłości osiągnąć znacznie lepsze rezultaty. Ból związany z emocjonalnym zaangażowaniem w kogoś, kto nie może lub po prostu nie chce odwzajemnić się w odpowiedni sposób, choć w danej chwili jest naprawdę trudny do zniesienia, często niesie ze sobą głębokie i transformujące lekcje, które mogą całkowicie zrewolucjonizować nasze podejście do relacji i dbania o siebie. Jedną z najważniejszych i najbardziej transformujących lekcji, która konsekwentnie wypływa z tych emocjonalnie trudnych doświadczeń, jest nauka wczesnego rozpoznawania sygnałów ostrzegawczych w przyszłych związkach, rozwijając wyrafinowaną intuicję, która chroni nas przed powtarzaniem tych samych bolesnych schematów. Być może wcześniej ignorowałeś oczywiste, wczesne oznaki niespójności w zachowaniu, chronicznej niedostępności emocjonalnej lub fundamentalnego braku autentycznej empatii, desperacko licząc na poprawę dzięki cierpliwości i wytrwałości. Teraz rozumiesz, że kiedy ktoś konsekwentnie pokazuje, kim naprawdę jest, swoimi codziennymi działaniami, głęboko mądre i samozachowawcze jest od razu mu uwierzyć, zamiast fantazjować o tym, kim potencjalnie mógłby się stać. Bolesne doświadczenia nieuchronnie uczą cię również niezwykle cennych lekcji na temat twoich własnych nieświadomych wzorców i problematycznych tendencji w relacjach, które mogły funkcjonować pod powierzchnią twojej świadomości przez lata, a nawet dekady. Możesz z zaskakującą jasnością odkryć, że masz uporczywą tendencję do romantycznego uwodzenia osób, które są stale emocjonalnie zdystansowane lub niedostępne, być może dlatego, że boleśnie znajome uczucie konieczności ciężkiej pracy na podstawowe uczucie podświadomie odzwierciedla nierozwiązane problemy rodzinne z dzieciństwa. Alternatywnie możesz z głębokim wglądem uświadomić sobie, że nawykowo wykorzystywałeś związki romantyczne jako sposób na wypełnienie głębokiej pustki emocjonalnej, zamiast wchodzić w nie jako osoba już emocjonalnie kompletna i zadowolona z siebie. Poznanie kluczowej różnicy między destrukcyjną współzależnością a prawdziwie zdrową współzależnością jawi się jako kolejna, fundamentalna lekcja, która może odmienić wszystkie twoje przyszłe relacje. Relacje współzależne zazwyczaj wiążą się z całkowitym zatraceniem się w ciągłych potrzebach, zmiennych emocjach lub chronicznych problemach drugiej osoby, podczas gdy prawdziwie zdrowe relacje świadomie podtrzymują silną tożsamość i właściwe granice, jednocześnie dzieląc sens życia z inną, równie niezależną i dojrzałą emocjonalnie osobą. Bolesne doświadczenia nieuchronnie uczą również cennych lekcji na temat twojej naturalnej odporności i fundamentalnej siły wewnętrznej, z których istnienia być może nie zdawałeś sobie sprawy. Przetrwanie głębokiego rozczarowania emocjonalnego, stopniowa nauka emocjonalnego odpuszczania komuś, na kim ci naprawdę zależało, oraz powolna, lecz wytrwała odbudowa nadszarpniętego poczucia własnej wartości. Wszystkie te ambitne osiągnięcia ostatecznie dowodzą, że posiadasz o wiele większe zasoby wewnętrzne i odporność, niż mogłeś wcześniej przypuszczać. Dowiesz się również fundamentalnych lekcji na temat natury prawdziwej miłości w porównaniu z przywiązaniem zaborczym. Prawdziwa miłość, jak odkrywasz poprzez bezpośrednie doświadczenie, nie wymaga ciągłego, wyczerpującego wysiłku, by utrzymać czyjeś zainteresowanie, ani ciągłego chodzenia po cienkim lodzie, by nie sprawić komuś przykrości. Prawdziwa miłość wydaje się stosunkowo naturalna i wzajemna, nawet gdy relacje wymagają okazjonalnego wysiłku, by rozwijać się i zdrowo rozwijać z biegiem czasu. Wreszcie, być może najgłębszą i najbardziej wyzwalającą lekcją jest nauczenie się autentycznego zaufania do własnej intuicji i wrodzonej wewnętrznej mądrości. Często w emocjonalnie trudnych i nierównych związkach systematycznie ignorujemy nasze naturalne przeczucia, racjonalizujemy uzasadnione obawy lub ignorujemy instynkt obronny, ponieważ desperacko pragniemy rezultatu innego niż ten, który jasno pokazuje rzeczywistość. Jeśli dostrzegasz tę lekcję w swojej podróży i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak przekształcać bolesne doświadczenia w mądrość, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanał, aby poznać więcej buddyjskich nauk. A teraz polecam obejrzeć kolejny film, który pojawia się na ekranie, w którym omówimy konkretne techniki, które pozwolą Ci jednocześnie chronić swoją energię i otworzyć serce. Dziękuję, że poświęciłeś czas na naukę świętej sztuki emocjonalnego odłączenia. Twoja podróż ku wolności emocjonalnej zmienia nie tylko Twoje życie, ale także stanowi przykład dla innych, którzy chcą przełamać te same schematy.